Siemano, strony micktesso, chciałem zaprezentować wam pierwszy odcinek serii Ognista Dolina. Jest to taka kwadratowa masakra dla osób, którzy mają mniej widzów, to jest mniej więcej gdzieś tak od 100 widzów. Dam link do forum, tam gdzie można się zapisać, chociaż oni to chyba tam sprawdzają filmy itp. Tam nie wiem, to są jakieś sekrety administracji do sprawdzania podań na whitelistę, więc ja wam nie mogę niestety wszystkiego powiedzieć. Trochę materiałów zebrałem. Po prostu nie chciałem tak zupełnie od początku zaczynać tej serii, ponieważ moim zdaniem odcinki tak w kopalni cały czas są troszeczkę nudne, więc ja wolałbym teraz właśnie chcę zbudować coś. Jest to właśnie serwer typu na przykład kwadratowa masakra, więc mamy życia. Mam dwa, bo ja zacząłem dopiero 2 dni temu grać. Nie, dzień temu. No i zbudujemy dom. Mam już 202 widzów. Zrobię specjal na 200 widzów. Będzie to za bardzo teraz już tak na 100 widzów było coś, co musiałem zapłacić. Tym razem to będzie taki bardziej coś tak na rozgrywkę. To będzie turniej The Walls 3 na 3 na 3 na 3. To jest, wiecie, tam będą zapisy do tego itp. Tylko będę musiał, serwer już mamy, już mi się jeden gość, ktoś mi się zgłosił, może jego nick tutaj wyświetli się. A czyli pewnie tak, powinien. No i praktycznie jeszcze to zostało, że muszę TS-a jeszcze znaleźć. No to my zbudujemy sobie domek, tylko pierwsze rozwalę tego... A, creepera nie muszę się bać, bo creepery mają usunięte te wszystkie damage itp. No to ja już wybrałem sobie domek. Tutaj są parę youtuberów, takich mniejszych, więc możecie ich nie znać, ja też nie znam, hehe. Właśnie różnica kwadratową masakrę jest takie, no na początku, że to jest, no jeszcze nie rozbudowane za bardzo, ale takie, że kwadratowa masakra to wszyscy znają już tych youtuberów, raczej większość znają, a tutaj to tak są tacy nieznani, to są właśnie tak bardziej dla nas, żebyśmy mogli sobie pograć na takim typu serwerze. To ja może tutaj, wiecie co, nie będę bądź ile budował domek, ja sobie po prostu szybko tą pochodnię rozwalę, więc pewnie mi się będziecie skarżyć, że gówniany domek, ale ja po prostu chcę mieć szybko domek, zbudować. Będzie musiał napisać podanie o bana.
Ja mam jeszcze dwa życia. Chyba diaksami można coś tam więcej żyć dodawać, nie wiem, jak to działa. Wiecie co, może ja przeniosę... Na razie zatrzymam odcinek i przeniosę, jak będzie dzień, bo tutaj co się dzieje na razie to jest po prostu... Dobra, wznowię odcinek, jak będzie dzień. O, wyszedłem, bo zaraz bym umarł. Dobra, jestem z powrotem. Nie powiedziałem, że serwer, że nie musisz mieć premium, żeby dołączyć. Nie musisz mieć. Włączyłem dźwięk chwilowo, ponieważ jest deszcz. A deszcz jest głupi i ma głupi dźwięk. I powinni zmienić dźwięk deszczu. I przewrócić to stare Nagle mam teraz lag, co nie jest fajne. Zaraz to pozbieram, żeby nie było. Zbuduję taki dosyć kiepski domek. Mam pewnie minus 5000 FPS-ów. No niestety, no nie wiem, czemu tak się dzieje. Ale dobra. Czekajcie. Może wyjdę z tego. O, nic nie zrobiło. Dobra. Coś się dzieje teraz, coś się dzieje. No coś się niestety dzieje. No to teraz zróbmy sobie skrzynię, ponieważ widzicie, że mam dosyć dużo przedmiotów. Co niestety nie jest dobre. Możecie mi pisać, czy jest w pewnym sensie dobre, jak ma się skrzynię. Możecie mi pisać, co mam takie zrobić. W następnym odcinku nagram może z kimś, po prostu tak chciałem nagrać, bo zauważyłem, że na tym kanale jakoś odcinki nie wychodzą często i mam ochotę to zmienić. Po prostu nie mam za bardzo z czego nagrywać, może ta seria mi się bardziej spodoba i będę chciał nagrywać z niej częściej. Dobra, schowajmy sobie wszystkie rzeczy, może lepiej sobie coś zjedzmy, bo... No właśnie. Jeśli teraz umrę, to naprawdę się wkurzę na maksa. Dobra, orzeszkuję się, żeby nie już... Dobra. Ach! Nie lubię, jak postać chodzi tak do tyłu. O, jest. Czy niektórzy narzekają, że na przykład nie widzą Steve, że widzą ciągle Steve zamiast kogoś tam skina. Jest taka modyfikacja anti-Steve mode, tylko że No, zmniejsza dosyć FPS-y, szczerze. Nie wiem, przynajmniej tak może u mnie, albo wolno mi komputer działał wtedy. Po prostu nie wiem, jakoś mi się ja odczułem jakąś taką różnicę, że mało FPS-ów było. Dobra, z czego by tak zbudować ten domek? Nie mam żadnego piasku. Zbuduję po prostu takie byle co, żeby już tak był jakiś taki domek. Może jakiegoś timelapsa zrobię. Taki pseudo timelapse. Tylko zrobię sobie piecyk. Może ten odcinek jakiś ciekawy tam nie będzie, ale trudno. <laughs> Nie, cały stack sobie zróbmy. 8 potrzeba. Dobra, to 7 już wystarczy. Zrobię sobie jeszcze piecyk i dam takiego pseudo timelapsa. Tylko zrobię sobie jeszcze jeden piecyk. Będzie brzydki domek, żadnego widowiska nie będziecie mieli. Po prostu ja nie chcę przez, nie wiem, powiedzmy przez 10 odcinków budować dom. Tego nie chcę za bardzo robić. Jeszcze mi. Nie chcę budować przez jakieś 10 odcinków dom. I fajnie byłoby, gdyby ten deszcz przestał padać, ale dobra. Ciekawy kształt. O, już się uspokoiła sytuacja. No to wiecie co, to może wznowię, jak będę to budował, bo nie wiem, czy to jest jakieś ciekawe, żeby patrzeć, jak przepalam węgiel, dla mnie to też nie jest ciekawe, no to do zobaczenia.
Wiecie co, nie byłem tak super przygotowany na tego pseudo timelapse'a, więc wiem, taki kloc mały, więc niestety nie zobaczyliście wszystkiego, więc większość rzeczy to jest w ogóle jak zbieram materiały, których nie mam i walczę na przykład z potworami. I teraz w ostatniej części odcinka, bo nie wiem, ile to trwa, bo nie wiem ile, bo to przyspieszę raczej ten pseudo timelapse. Zrobię sobie łopatę sobie zrobię.
I pójdę po trochę piasku. Tam, o, tutaj jest piasek nawet. Ta obsydianowa ścieżka jest bardzo niebezpieczna, to jest pełno mobów. To jest bardzo złe. Tutaj będziemy musieli iść, bo to jest nowa mapa, bo tutaj była inna stara. I to nawet w tym tygodniu zmienili na tą mapę. Więc dlatego ona jest taka nierozbudowana, więc nawet dobrze, że ja teraz zaczynam nagrywać to przynajmniej na świeżej mapie to zaczynam. Więc przynajmniej to taki plusik. Coś czuję, że ten odcinek jest chyba fajny, mam nadzieję. Mam nadzieję, że się przyjemnie go ogląda. Pewnie za chwilę go zakończę. Tylko zdobędę tam już tam materiały. Dobra, ten dom tak nie będzie wyglądał, będzie odrobinę ładniejszy. Po prostu ja taki mały buduję, po prostu ja nie chcę bądź ile siedzieć tu i robić ten dom. O, widzicie, że tutaj domy jakieś piękne nie są. Więc tam jest taki ciekawy, taki w skale. No, to ty, on będzie miał w dół tam szedł, może jakąś ekspiarkę zbuduje albo coś w tym stylu. Tutaj mi się przepala więcej tego nie zboże, szkła na ten domek, to ja może zakończę już odcinek. No i tyle, może poczekajcie, zakończę odcinek może na tym, jak położę końcowe bloki na no wiecie, jak położę ostateczne bloki do mojego domku. Tu. Czy może nie ostateczne bloki, tylko ostateczne bloki, chodzi mi o to. Chodzi mi o to szkło tutaj. Będzie miał dach, więc ja taki kloc trochę z tego domku, ale trudno. To nie jest jakiś konkurs talentów, ani nic w tym stylu. Gdyby był, to bym się może wysilił. No to ja się z wami żegnam, trzymajcie się. A nie, odgapiam trochę od Minecraft. Dobra, no to cześć, możecie zostawić komentarz, odblokuje się coś. Pa.